Chcielibyśmy z Państwem porozmawiać, czy krótko przedstawić książkę. Listy do Seweryna z cyklu Powrót do Karczewskiej. Ten cykl jest nieprzypadkowy. Cykl zapowiada serię wydawniczą, która związana będzie z osobą Wandy Karczewskiej. W naszych planach, jak już Państwo słyszeli, są reedycje powieści pisarki, w tym momencie głębokich źródeł i odejścia. W przyszłości mamy nadzieję, jeśli odnalezione zostaną powieści zaginione, Kazus Joanna, Droga do Pensylwanii, kolejnych. Po wstępnej kwerendzie w Łodzi wiem także o istnieniu listów w Bibliotece Uniwersyteckiej w Łodzi, korespondencji Karczewskiej z pisarzami łódzkimi. To także będzie przedmiotem tej serii. Sama książka, powiem Leszku parę słów o sposobie stworzenia tej książki, o jej kształcie. Książka została zaprojektowana jako monografia. Przede wszystkim listy, które Państwo znajdą w tej książce, to oczywiście przede wszystkim korespondencja Wandy Karczewskiej z Sewerynem Pollakiem. sto dwadzieścia trzy listy znajdujące się w zbiorach Muzeum Literatury. Listy, które znalazły się w tych zbiorach dzięki Eugenii Siemaszkiewicz-Polakowej, drugiej żonie Seweryna Pollaka, która w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, w roku śmierci męża, złożyła te listy w zbiorach muzeum. Ale także, jak mówiłem wcześniej, książkę buduje aneks, bardzo istotny aneks poświęcony e, korespondencji Karczewskiej e, z pisarzami, e, pozostałymi pisarzami e, tego czasu. Zdecydowanie, e, jeśli chodzi o frekwencję, o statystyki, najbardziej, e, najbardziej wysuwają się naprzód listy Karczewskiej do Leona Gomulickiego oraz do Lesława Bartelskiego. Z Lesławem Bartelskim Karczewska koresponduje pod koniec życia. To są najpóźniejsze listy Karczewskiej, jakie znamy, do jakich dotarliśmy. Dialoguje z nim między innymi na temat rozłamu Związku Literatów Polskich. Jest to istotna korespondencja, wnosi bardzo wiele światła w to, w jaki sposób interpretowano ten rozłam z perspektywy oddziału łódzkiego, który Karczewska nadal reprezentowała. Z kolei z Leonem Gomulickim Korespondencja jest dłuższa, kurtuazyjna, ale również, również interesująca. Do tego listy, pojedyncze listy do Jerzego Andrzejewskiego, Marii Danilewicz-Zielińskiej. Jak można przypuszczać, to dzięki Danilewicz-Zielińskiej znalazły się na emigracji w Londynie powieści Karczewskiej. Pojawiła się szansa przekładu na język angielski Odejścia, właśnie dzięki Danilewicz-Zielińskiej, szansa, z której Karczewska nie mogła lub nie skorzystała, jak wiemy. Aneks zostaje zamknięty i około dwusetnej strony znajdują się komentarze, które pozostawiłem dla Państwa. Komentarze dotyczące zarówno sylwetki Karczewskiej, jak i Seweryna Pollaka. Ważne było dla mnie to, aby naświetlić nie tylko sylwetkę nadawcy, ale i adresata tej korespondencji. Na temat Pollaka znajdą Państwo również bardzo wiele uwag, także na temat życia literackiego lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do osiemdziesiąt siedem. Dodatkowym wzruszeniem jest dla mnie to, że uzyskaliśmy zgodę na druk tej książki od, jak mówiłem, już wspominałem, wdowy po Sewerynie Eugenii, Eugenii Siemaszkiewicz-Polakowej, skądinąd znakomitej tłumaczki Nabokowa. Eugenia prosiła Państwa o serdeczne pozdrowienie. Niewiele brakowało, myślę, że mogę tak powiedzieć, a pojawiłaby się tutaj na festiwalu imienia Wandy Karczewskiej. Była wzruszona i już wkrótce powędruje do niej książka. Proszę Państwa, część komentarzy, po części komentarzy następują studia i recenzje, o których już wspominałem, no i biografie. Biografie usystematyzowane i Pollaka, i Karczewskiej, usystematyzowane, ponieważ jest to przedruk ze słownika Współcześni polscy pisarze i badacze literatury, aby nie było już wątpliwości, e, jakie fakty biograficzne z życia Karczewskiej są potwierdzone, a jakie są plotką, anegdotą, legendą. E, Lista opracowań, przekładów Karczewskiej. Karczewska przekładała na czeski, słowacki, francuski. Lista powieści i tomików poezji, a także dramatów znajduje się właśnie na stronach współczesnego słownika pisarzy polskich i badaczy i wydaje się kompletna. Więc w tej kwestii przynajmniej mamy jasność. Mamy jasność co do dorobku Karczewskiej, możemy jasno stwierdzać, które pozycje należy uznać za zaginione. Tyle o kształcie całej książki. Listy do Seweryna e, Wydrukowane zostały, wydrukowaliśmy w ograniczonej liczbie egzemplarzy, stąd bardzo Państwa przepraszamy. Książki są oczywiście do wzięcia, wystarczy poprosić. Tyle, że w pewnym momencie będziemy musieli zamknąć to przekazywanie książek dalej. W pierwszej kolejności w wypadku wydania pierwszego, a będzie wydanie drugie, zależy nam na tym, aby książka powędrowała do krytyków literackich i do bibliotek akademickich, gdzie ma szansę na drugie życie, recepcję i otwarcie nowych dróg dla pisarki. Tyle ode mnie. Oddaję głos Leszkowi Żulińskiemu, który stworzył wstęp do książki.
To, proszę Państwa, ja trochę, ja trochę chyba niepotrzebnie siedzę w ogóle przy tym stoliku, dlatego że cały trud stworzenia tej książki, powołania jej do życia spoczął na rękach Karola. Karol e, e, zrobił robotę ogromną, żmudną, mrówczą, czasochłonną. Wydobył te listy, te rękopisy z Muzeum Literatury, trzeba je było przepisać. Karol zdecydował się na wydanie w gruncie rzeczy naukowe, to znaczy trud, jaki włożył w komentarze do tych listów, jest imponujący i stanowi bardzo cenne pendant do szczegółów związanych z tą korespondencją i z różnymi faktami, które w niej, w tej korespondencji w mniej lub jasny sposób dla czytelnika e, tak, w mniejszy sposób do czytelnika by bez tych komentarzy dotarły, bądź pewne rzeczy byłyby zbyt mało wynikające, objaśnione z samych listów. Ja byłem jednym z pierwszych czytelników tych listów, jeszcze na tym etapie, kiedy nie było komentarzy, później na drugim etapie. Miałem napisać wstęp. Ten wstęp, on jest tylko o listach. Tam to nie jest wstęp o twórczości Karczewskiej, to nie jest wstęp o jej poezji, o jej prozie. To jest wstęp o tej korespondencji, ale temat był wielki. Ponieważ, proszę Państwa, ta korespondencja to jest w gruncie rzeczy półwiecze. Półwiecze literatury polskiej, począwszy od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, bo na ten rok datuje się pierwszy list do Seweryna, a ostatni yy, niedługo przed jego śmiercią w roku osiemdziesiątym siódmym, tak? Siódmym. To jest niemalże półwiecze. Ja w przeciwieństwie do Karola miałem już praktyczne większe doświadczenie w tym życiu literackim, bo ja w życie literackie wszedłem na początku lat siedemdziesiątych. Ja znałem masę osób, które w tych listach występują. Ja na przykład, Karolu, przyjaźniłem się z Bartelskim, no, z którym tutaj jest ten blok listów największy, wykraczający poza Polaka i tak dalej, i tak dalej.
Inaczej na to patrzyłem. Są trzy wątki niewątpliwie, które uderzają i o których jako już pierwszy z twoich czytelników, yy, któremu jako pierwszemu z twoich czytelników rzuciły się w oczy. Pierwszy wątek to jest to półwiecze, o którym powiedziałem. To jest pół wieku literatury polskiej oraz w tle, oraz w tle naszego polskiego życia zbiorowego, politycznego, artystycznego, ideowego, propagandowego. Nie jest to książka par excellence, emanująca czy epatująca, użyjmy tego słowa, epatująca polityką. E, oczy, a były to lata gorące. Ja o tym piszę we wstępie. Przecież przez te pięćdziesiąt lat przeżyliśmy pięćdziesiąty szósty rok i wszystkie kolejne wstrząsające cezury tamtego półwiecza. Wanda o nich wspomina. Tutaj są echa tego wszystkiego. Ale Wanda albo nie była zwierzęciem politycznym, albo nie chciała tego okazywać. W listach te echa istnieją, ale one są, one nie epatują. Ja myślę, że gdyby z tej trzystustronicowej książki wyciągnąć wątki natury politycznej i emocje natury politycznej, to z tej trzystustronicowej książki może by się trzydzieści stron, może dwadzieścia tego uzbierało. Drugi wątek to jest niesłychanie podany na takiej pragmatycznej tacy doświadczenia obraz życia literackiego w okresie tego pięćdziesięciolecia. Między obojgiem korespondentów istniała ogromna przepaść mimo wszystko. Oni się kochali, oni się lubili, oni się szanowali. Nie można zarzucić ani jednemu, ani drugiemu z tych korespondentów e, złych uczuć, złych emocji wobec siebie. To byli przyjaciele. Oni byli przyjaciółmi. Ale Karczewska żyła w gruncie rzeczy na prowincji. W gruncie rzeczy na prowincji. Tak naprawdę nie znosiła tej Łodzi, w której mieszkała. To emanuje z tej książki. Pracowała w redakcji znanego przez wiele lat dwutygodnika bodajże, albo tygodnika, już nie pamiętam, Odgłosy. Redakcji nie znosiła. Ciężko się tam czuła. No, wychodzi cała frustracja. Wpadła w dużą, w dużą W, w duży brak przyjaźni ze strony środowiska krakowskiego, w którym chciała zaistnieć, jej stukanie, jej walenie głową do drzwi życia literackiego w zasadzie kończyło się klęską za klęską. Czego się nie dotknęła, to albo ponosiła mniejsze lub większe porażki, albo przede wszystkim pogłębiała się jej choroba niedosytu, niespełnienia, niespełnienia. I ten Seweryn Pollak, jej prawdziwy przyjaciel, był wiecznie proszony. Sewer, załatw mi to, załatw mi to. Od wstawiennictwa, od przyspieszenia wypłat, honorariów, po to, żeby kupić papier do maszyny czy taśmę do maszyny. Ona jakby sobie nie zdawała sprawy, że ten Sewer żył w innym świecie. On nie miał dla niej czasu. Ile tam jest wypominków w tych listach, że znowu, Sewer, nie piszesz od kilku tygodni, znowu mi nie odpowiadasz. On nie miał, powtarzam, złej woli. Możemy mieć tego pewność. Ale w gruncie rzeczy on też był je, taką, taką jedyną jej ostoją, która niewiele pomogła jej w tej karierze. I tak Wandzia sobie jakoś radziła, bo przecież te książki wychodziły, tomiki wychodziły, powieści wychodziły, jakieś tam wznowienie, te tłumaczenia przecież z francuskiego, z czeskiego, tak jak mówiłeś. Jednak był to żywot yy, yy, w opinii Wandzi yy, literackiego prowincjusza i ona bardzo cierpiała. Starała się dostać do teatru. Zresztą jej jakieś istnienie w teatrach, jej męża zresztą, ono też stanowiło jakąś furtkę do zaspokojenia ambicji, ale ta furtka też zbyt szeroko otwarta nie była. Wieczne kłopoty, ale równocześnie bardzo dużo jeździła. Po sanatoriach, po tych różnych krynicach zakopanych, do Astorii, wiecie, tam, siam, te znajomości różnego typu, to nasze towarzystwo literackie. No, no, cudownie się to czyta. Jest to naprawdę obraz, pełny obraz prowincjuszki, której nikt nie umiał wtedy docenić. Niedocenionej prowincjuszki, która nigdy nie doczekała się uznania, na jakie naprawdę zasługiwała. Myślę, że dzisiaj pan Suchanek i pan Maliszewski w sposób przekonujący powiedzieli państwu, dlaczego to niedocenienie było jednak e, krzywdzące. E, e, chyba nie miała dużego rozeznania. Ta korespondencja z Bartelskim. Bartelski to był porządny człowiek, ale niezły migrant. Ona nie miała o tym pojęcia. Ona miała, nie miała o tym zielonego pojęcia.
Bartelski dla wszystkich był bardzo dobry i mało komu pomógł. <laughs> No, to, to taka prawda. No to już Państwu mówię takie kuchnie, które ja już obserwowałem własnymi oczyma. Żal mi Wandy po tych listach. Żal. Znajdowała się przez całe dziesięciolecia w sytuacji, która nie sprzyjała jej, która ją frustrowała i ona sama nie wiedziała, że pomocy nie będzie. Nie będzie pomocy także ze strony Seweryna Pollaka, jej prawdziwego przyjaciela. Jeśli będziecie Państwo czytać te listy, to zobaczycie to pięćdziesięciolecie życia literackiego z tłem politycznym w tle bardzo łagodnym, ale jest jednak wyraźnym. Zobaczycie, jak się waliło głową w ścianę, głową w mur. Zobaczycie, dlaczego Wanda do dzisiaj nie jest tak ceniona, jak to postulowali obaj nasi przedmówcy, pan Jurek i pan Karol. I zrozumiecie być może, że było to w tamtych czasach niemożliwe. Tyle mego komentarza jako jednego z pierwszych czytelników tych listów.
A ja na zakończenie w takim razie y, polecę Państwu, Państwa uwadze dwa listy. E, listy, o których wspominam we wstępie, we wprowadzeniu. Wszędzie są nożownicy. I jeden z nich to jest list, list sto dwunasty, a drugi to jest pierwszy list do Lesława Bartelskiego. Z tymi listami, proszę Państwa, związana jest zagadka, którą rozwiązywałem przez bardzo długi czas. List sto dwunasty opowie Państwu o historii strasznej, tak, tak Iza mi podpowiada, zamachu na życie Wandy, która pozostawała w stanie przedzawałowym, która otrzymała anonimowy telefon. Jaka była treść telefonu? Przeczytajcie Państwo, zachęcam.
Zagadka do dzisiaj niewyjaśniona.
Zagadka nierozwiązana do dzisiaj, natomiast wiedziała doskonale, że ten, który ten telefon wykonał, znajduje się w środowisku, gdzieś obok Piechala, gdzieś w Związku Literatów Polskich w Łodzi. Znała go doskonale i stykała się z nim do końca życia. O jaki telefon chodzi? Zachęcam do książki, zachęcam. List pierwszy do Lesława Bartelskiego. Pretekst tej korespondencji to prośba Bartelskiego o to, aby Karczewska do jego zbioru Pieśń Niepodległa udostępniła mu informację na temat mężczyzny, którego znała doskonale, a który pracował w radiostacji Powstańczej Armii Krajowej Błyskawica.
Karczewska twierdzi, że nie chce z tym mężczyzną być wiązana i zastrzega Bartelskiego na wszystkie świętości, aby nie łączył tego mężczyzny z jej nazwiskiem. Co to był za mężczyzna? W jaki sposób był związany z Powstaniem Warszawskim? Zachęcam do przeczytania listu pierwszego i mojego komentarza. Tyle, proszę Państwa, o moich zagadkach, moich rozstrzygnięciach, żeby zachęcić. I oddaję, oddaję głos. Książka jest, tak? Jest w tych, w tych tekach, także wszystko jest w paczkach, pozostają. Jest jeszcze parę egzemplarzy, te, które możemy przekazać Państwu. Dziękujemy. Leszku, czy słowo jeszcze na samo zakończenie?
Tylko jedno. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, a za chwilę koncert zespołu Kalimba, Spacer w Alei Parkowej. Wysłuchają Państwo utworów Wandy Karczewskiej, poematu Spacer w Alei Parkowej, czyli Testamentu Karczewskiej, który Lucyna Skąpska wydała w dziewięćdziesiątym piątym roku w Tyglu Kultury, w dziewięćdziesiątym szóstym, rok po śmierci Karczewskiej, porażającego poematu. Na koniec powrócimy do Krzysztofa Schodowskiego i Scherzo na podstawie obrazów Krzysztofa Schodowskiego. Pozostańcie Państwo z nami, jeśli mogę prosić w imieniu organizatorów. Pięć minut na rozstaw.